I cześć, witam was bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku na YouTubie. A ze mną jest mój kolega.
Dev. Siema.
Siemka. Dobra, y, dzisiaj przedstawimy spawn ze serwera bloczek kropka net. Mm, to zaczniemy od spawnu. Tutaj się spawnujemy, gdzie oni są, gdzie ten gościu jest. Tu. Y, tutaj jest sklep.
Skup.
O, skup, sklep.
Sklep.
Dobrze mówisz. Tutaj jest arena P V P. Nie wiem, wskoczę na chwilę i przedstawię i szybko logam. Czekaj, it's spawn.
Nie ma nikogo.
Nie ma? Kardan skacze, to wiesz.
No. A, no.
E, dobra, szybko. O, pokazuję.
Dobra, to ja logam.
Szybko, pokazałem. It's spawn. Dobra. Ym.
Nie wiem, my dzisiaj idziemy na P V P? Taki odcinek z P V P?
Mm. Możemy też nagrać dzisiaj. Dobra, y, tutaj arena parkour.
Tam nie ma nawet parkura.
No, powinien, powinien być.
Więc wiecie.
<laughs> Ale nie ma. E, dobra.
Ej, może pokażemy swoje wyspy.
No dobra. Tutaj jest sala komend, tam komendy. To, to ja idę.
Ja już czekam na ciebie. Na twojej, na twojej wyspie.
Dobra, najpierw moją. Okej, mm, tu się spełnimy. Tutaj mam sklep, będzie, znaczy jest częściowo sklep z miksturkami. O, kupiłeś. <laughs> Sklep z miksturkami. Tutaj będzie sklep z miksturkami, powtarzam się nie wiem ile razy. Tutaj jest z takimi y, cennymi jakby rzeczami, z takimi fajnymi nawet. Mm. Tu widać z góry moją wyspę. Tutaj wkrótce to wam pokażę już, jak to będzie zbudowane. Póki co to nie ma co pokazywać. Mm, łowisko. <laughs> Okej. To będę musiał zburzyć. Ekspiarka. Mm, taki trochę teraz tutaj większy sklep, na przykład, no nie wiem, z koblem, z drewnem, ze śniegiem, glowstone'em i tak dalej. Są, jest kilka piętr, pięter. Tutaj robię eventy i rzucam w, y, rzeczy różne.
Wbijaj.
Dobra, idę. Jestem.
Um, tutaj, tutaj jest y, magazyn. Nie wiem, mogę pokazać Ender Chest.
Mm.
Enchanty.
Możecie ocenić w komentarzach, która wyspa jest lepsza.
O, taki mini konkurs. Która wyspa jest lepsza? Dobra. Mm. Tutaj jest y, pokój alchemiczny. Mm, cała skrzynia, potek dwójek. Y, robię tutaj miksturki. I tutaj niedawno co zbudowane. Idziesz? Chodź.
Idę.
Mm, to niedawno co zbudowałem. Dwa razy zostało tam w magazynie podpalone, magazyn został dwa razy podpalony przez blazy, to tutaj je będę je spełnił i zabijał. Tylko tutaj jest taka, o, dziura. To tutaj będę... Mm, próbowałem już pigmeny i te. I blaze, ale trochę nie wyszło. Także tutaj będę spełnił je. Mm, jest home jeden. Chodź tu na górę.
Czekaj, idę.
Hm.
No, jestem.
Dobra. Tutaj jest kuźnia. Łączę książki, robię prot czwórki i tak dalej. Tutaj ekspiarka. Farma tam zwierzątek, tam jest kurnik. Tutaj są takie itemy z ekspiarki. Specjalnie zrobiłem, bo trochę mam ich i mi się trochę walają. Ten bejkony. Tutaj taki będzie, też nie dokończam dużo budowli. Domek tutaj będzie. Aha, dobra. No, materiały tak będą dziewięć, dziesięć, coś tego typu minut.
Minutowa.
Osadnicy. I to w sumie by było na tyle z mojej wyspy. Teraz idziemy na twoją.
Dobra. Czekaj. U mnie nie ma co pokazywać.
No, pokazuj. Wszystko, co masz.
No, tutaj mam enchant na trzydziesty level. Tam mam jakieś procy dwójki, jedynki, miecze i tak dalej. Tutaj mam całą skrzynię siłek dwa. A tutaj same prot czwórki do naprawienia lub coś połączenia.
Mhm. A tu?
A tutaj, a tutaj mam same książki.
Spoko.
Te dwie skrzynie mam książek, ta też, ta. Ta, tu z mieczami jest jedna. A tu są potki szybkości dwa. Niewidzialność. Siła osiem minut. Siła osiem minut. Szybkość. Niewidzialność. Tutaj miecze jakieś, ostrość trzy. Tutaj spawny. Tutaj spawny.
Spawnery. No dobra. A tutaj co to?
No tutaj mam ustawione na wszy- wszystko beacony.
No.
Nie pytajcie nawet, jak zdobyłem tamte bedrocki.
Które? A te, ten.
Tamte, które są na enchantach. No to tyle chyba z mojej wyspy.
No dobra. Już mamy siedem.
No to teraz idziemy na P V P? Bo nie wiem.
siedem minut nagrania mam. To możemy jeszcze pójść. To ja robię cięcie i widzimy się przed P V P. Dobra, jesteśmy już po przerwie. Mamy E Q. Mam tylko klatę enchantowaną.
No. Ja to całe ku. Ej, ja zobaczę, czy tam kogoś nie ma. A, nie ma.
No. Nie ma?
Ale może kardan wbije.
Napiszę mu.
O dobra, idzie chyba, idzie chyba. No, chodź tu na spawn.
Tak? Dobra.
Idzie. Hmm.
Gdzie? Gdzie on?
No tam jest.
Wydany.
Ej, czekaj, ja mu pokażę, że ja nie mam E Q. To może wbije, zdejmij E Q. Tylko miecz pokaż.
Dobra. To może ja już yy, zrobię cięcie, bo osiem minut nagrania. To jak ja już zrobię... Po prostu wznowię yy, nagranie, jak już będzie ktoś na P V P. Dobra, daliśmy go.
Czy to nagrywałeś?
Się udało. Tak, nagrywałem.
Pogromca nieumarłych jeden miał.
Hm. Jakomu szybko padło. Dziewiąta minuta nagrania to ja już muszę kończyć, bo limit mam do dziesiątej. To chodź się na spawnie pożegnamy.
Dobra.
Mm. Dobrze, tak to był pierwszy odcinek z Bloczka, z tym oto tu panem.
Cześć.
Czekajcie na kolejne i cześć!